Lotniczym chodzić za ręką. Najstarszy samolot w polskim rejestrze statków powietrznych. Samolot, który ma również za sobą przygodę z filmem. Przez krótką chwilę ten Boeing Stearman wyglądał zupełnie inaczej, był oklejony cały na zielono. Piękne, cudowne latanie. Oczywiście przy pięknej pogodzie, ale pamiętam kiedyś Mateusz Strama opowiadał mi, leciał na jedne pokazy. Stearmana od czasu do czasu strzela do nas smugą z wytwornicy dymu. No i piękny to moment, piękna chwila, że Norbert lata na tym samym niebie, na którym latał jego ojciec. Zakupił go właśnie w Stanach i sprowadził w 2014 roku do Polski i od tamtej pory cieszymy się obecnością polskiego Stearmana, przypomnę, najstarszego statku powietrznego w naszym rejestrze.
No i dobra, ja poprawię się.
She says I'm self-destructive the way I
Do prawego Janki już, dzięki śliczne.
push away every promise, 'cause you said No,
W naszym kraju, na które oczywiście chętnie przylatują.
I don't know him anymore. There's nothing left for you.
Lie. Conversation has run dry. That's what's going on.
Pusty Piperek waży nieco ponad 350 kg, a jego dopuszczalna masa w powietrzu to 567 kg. Samolot, którego początki sięgają lat 30. minionego stulecia, najpierw budowany w warsztatach TS-11 Iskra, konstrukcja inżyniera Tadeusza Sołtyka. Dama polskiego nieba, która wyszkoliła rzeszę polskich pilotów, która dumnie i pięknie prezentowała się w zespole Biało-Czerwonej Iskry. Dziś ten typ samolotu wycofany już z użytku w polskim wojsku. Dzięki Kubie Kubickiemu, którego obserwujemy, a także Piotrkowi Maciejewskiemu i Fundacji Biało-Czerwone Skrzydła. Te samoloty ciągle